Ania, miłośniczka historii sztuki, i Marek, pasjonat lokalnej historii, połączyli się dzięki portalowi My Dwoje. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce w lokalnym muzeum, gdzie od razu znaleźli wspólny język, rozmawiając o ulubionych dziełach sztuki. Ania wspomina, jak Marek zaskoczył ją swoją wiedzą na temat jednego z mniej znanych obrazów, co zrodziło natychmiastową fascynację jego osobą. Marek z kolei docenił sposób, w jaki Ania opowiadała o historii miasta, w którym się wychował. Wspólna pasja stała się podłożem do budowania głębokiej relacji. Przeżyli wiele niezapomnianych chwil, jak wspólne eskapady po muzeach w innych miastach i spontaniczne wypady na lokalne wystawy. Ich znajomość szybko przerodziła się w coś wyjątkowego. Z biegiem czasu stali się nierozłączni. Ania i Marek są dowodem na to, że prawdziwa miłość może narodzić się nawet wśród eksponatów muzealnych, a wspólne zainteresowania mogą być początkiem pięknej podróży we dwoje. Jeśli chcesz usłyszeć więcej inspirujących historii, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i kliknąć w link prowadzący do My Dwoje. Podziel się swoimi doświadczeniami z randek online w komentarzach i nie przegap kolejnych opowieści.